Dla nas raport Instytutu Sobieskiego to jest ciekawe podejście, ponieważ pojawiło się ostatnio wiele raportów dotyczących branży informatycznych, natomiast ten raport dosyć zwięźle podsumowuje najważniejsze punkty dotyczące cyfryzacji i rozwoju Polski. Pod tym względem ten raport dla nas jest o tyle ciekawy, że dotyka wiele aspektów, o których my od wielu lat już mówiliśmy. Mówiliśmy my jako firma informatyczna, również jako polskie firmy przedstawiliśmy takie same podejście w Polskiej Izbie Informatyki i Telekomunikacji. W związku z tym patrzymy się na to, że jeżeli rzeczywiście politycy byliby w stanie wykorzystać jakieś z tych punktów, to mogłoby się to przełożyć na polepszenie podejścia do inwestycji w innowacje i w rozwój cyfrowych usług w administracji polskiej. Chyba chodzi bardziej o tego pełnomocnika do spraw wspólnej platformy czy wspólnej infrastruktury informatycznej. Nam też się podoba ten punkt, bo my to patrzymy się na to jako taką rolę CIO, którą mają duże firmy. Jeżeli popatrzymy się na bank, to w każdym banku jest taka osoba, która jest właśnie CIO takiego banku, osoba, która decyduje, osoba, która jest odpowiedzialna za wytyczanie strategii i nadzór nad realizacją projektów informatycznych. Rzeczywiście, patrząc się z punktu widzenia działania rządu czy ministerstw, takiej roli nie ma. Tu padały informacje w trakcie panelu, że jest już pewne rozwiązanie, które coś takiego załatwia, natomiast rzeczywiście podejście do tego, że informatyka staje się istotną częścią działania rządu, jest bardzo ważne, ponieważ premier w ten sposób miałby dostęp bezpośrednio, tak jak prezes banku, do wszystkich podstawowych informacji dotyczących działania państwa od razu od ręki w systemach informatycznych.